To co? Może dzisiaj się nauczymy czegoś pożytecznego? Cześć, witam Was w kolejnym odcinku How to. Dzisiaj nauczymy się tailwhipa. Jak wygląda tailwhip wszyscy dobrze wiemy, więc możemy od razu przejść do wskazówek, jak go wykonać. Rzeczą pierwszą jest dobór odpowiedniej hopy. Dobrze jest, aby hopa była bezpieczna, czyli nieduża. Tailwhipa nie uczymy się na dużej hopie, bo sobie możemy zrobić po prostu krzywdę i nie o to chodzi w nauce tailwhipa, żeby się nauczyć kopać go na dużym locie, tylko o to, żeby się go nauczyć technicznie kręcić. A do tego naprawdę nie potrzebujemy jakoś bardzo dużo czasu. Wystarczy nam mała, bezpieczna hopa. Najlepiej, żeby to był stolik, jumpbox na skateparku lub tak jak w moim przypadku fajny, wysoki kicker na płaskie lądowanie, gdzie nie będę spadał z dużej wysokości, nie będę jechał bardzo szybko, a czasu będę miał wystarczająco dużo, żeby się nauczyć ładnie, technicznie kręcić tailwhipa i go kleić na pedały. Kiedy już macie wybraną hopę, na której będziecie uczyć się tailwhipa, pamiętajcie o tym, aby ubrać na głowę kask, na nogi ochraniacze i wtedy możecie przystąpić do nauki. Ale wcześniej wysłuchajcie kilku wskazówek, które mam Wam do przekazania dotyczących nauki tailwhipa. Pierwszą rzeczą, o której powiem, jest kierunek, w którym robimy tailwhipa. Tailwhipa kopiemy tylną nogą. Tak wielu teraz powie, że jest kilku zawodników, którzy robią to na odwrót. Tak jest Rogatkin, jest na przykład Piotrek Krajewski u nas. Robią bardzo dobre tailwhipy, ale oni są wyjątkami potwierdzającymi regułę. Tailwhipa robimy tylną nogą, ponieważ jest prościej, nie ma sobie sensu tego utrudniać, nie będziemy mieli później problemu z dokładaniem tego do rotacji, więc ja tutaj na tym zamykam temat. Tailwhipa robimy tylną nogą. Kiedy już wiemy, w którą stronę robić tailwhipa, możemy przejść do kolejnych wskazówek, czyli kręcenie rękami. Tailwhipa nie tylko kopiemy, ale też kręcimy yy, rękami. Aby wszedł w nawyk nam ten okrężny ruch, który nam jest potrzebny do kręcenia tailwhipa, proponowałbym takie ćwiczenie, czyli kręcenie tailwhipa na ziemi, na sucho. Wtedy nam to pomoże jakby wbić sobie w głowę ten ruch okrężny potrzebny do nadania rotacji naszej maszynie. No i co? No i możemy sobie powtórzyć to ćwiczenie kilka, kilkanaście, kilkaset razy, aby nam ten ruch naprawdę wszedł w głowę. No i co? Czasami się ktoś pyta, czy warto się uczyć tailwhipa na plecach albo jakichś innych sztuczek. Ja generalnie mówię, że nie zaszkodzi, ale ja nigdy nie uskuteczniałem nauki na plecach, bo nie widzę bezpośredniego jakby odniesienia do, do nauki później tego na hopie, więc, yy, więc no nie zaszkodzi, jak ktoś chce sobie poleżeć na plecach i pokatować tailwhipa, no to może, ale nie jestem przekonany, czy to przyniesie jakieś tam konkretne efekty. Dobra, mamy to, możemy przejść do kolejnej wskazówki.
Kolejna wskazówka będzie dotyczyła pozycji. Pozycja przy tailwhipie to jest rzecz kluczowa, bez dobrej pozycji nie ma tailwhipa. To jest rzecz, która na początku przynosi najwięcej jakby problemów. Potrafimy już kręcić tailwhipa, ale dalej coś tutaj jest nie halo, nie chcą nam wejść między nogi, nie chcą nam wejść na pedały, a to wszystko za sprawą złej pozycji. Powtórzę tutaj to, co ja słyszałem dziesiątki razy, gdy się uczyłem tailwhipa, czyli idź na mordę. To jest klucz do wykonania tailwhipa. Musimy mieć pozycję taką, jakbyśmy się chcieli przewrócić na twarz. Musimy być pochyleni nad rowerem, nad naszym lądowaniem dość mocno. Na początku się boimy to zrobić, ale później staje się to naturalne i to jest klucz do wykonania tailwhipa. To jest yy, dziwne, bo kiedy ja potrafię zrobić tailwhipa już kupę czasu, potrafię zrobić tailwhipa w wielu różnych wariacjach, ale kiedy robię opo tailwhipa, to dalej ta pozycja jest jakaś nienaturalna. No ale w każdym razie to jest yy, kwestia wyrobienia jakiejś tam ilości tailwhipów i staje się to jak najbardziej naturalne, więc musimy się po prostu do tego przełamać. Powiedziałem już o tych podstawowych kwestiach dotyczących zrobienia tailwhipa, więc teraz postaram się to podsumować w kilku zdaniach, streścić, jak należy to zrobić. Więc yy, wychodzimy na naszej hopie, łapiemy dobrą pozycję, czyli pochylamy się na twarz, następnie kopiemy tailwhipa tylną nogą, jednocześnie kręcąc go rękami. Rękami kręcimy dość dynamicznie, a kopać wcale nie musimy mocno, wystarczy, że sobie tą nogą poprowadzimy rower, to nie potrzebujemy siły, a techniki. Więc kręcimy go rękami, a dzięki temu, że mamy dobrą pozycję, rower nam wchodzi pod nogi, kleimy tailwhipa na pedały i cieszymy się z nowej sztuczki. Tailwhip to sztuczka, która wam nie wyjdzie za pierwszym, za drugim, czy nawet za dziesiątym razem. To jest sztuczka, do której należy się przyłożyć, trzeba ją po prostu pokatować, troszkę spędzić nad tym czasu. Jedni się z tym uwijają w miesiąc, dwa miesiące, innym zajmuje to cały sezon, ale nie warto się poddawać, bo pierwszy tailwhip naprawdę cieszy. Więc co? Niektórzy mówią, że tailwhip boli, yy, ale gdy się go robi poprawnie, to wcale nie boli. Potrafi być naprawdę przyjemną sztuczką, daje dużo możliwości. I to chyba tyle w tym temacie, więc ja życzę owocnego katowania, trzymam kciuki za wasze pierwsze tailwhipy, a wy zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w następnym odcinku.